No to ty nie lubisz jej?
Cioci Nicole. Co to jest Nicole?
Ja... Nie, że nie lubię, nie, tak, no.
Co?
No ty pojechało się tym kurwa gulfem.
Co?
Po prostu...
Tak?
Jakby to powiedzieć, no, miałam z nią troszkę nieporozumienia, o. Ale ona ogólnie jest okej.
No to byś pomogła jej, bo organizuje jej randkę i wujkowi małpie.
Komu?
Dobry!
No jej i wujkowi małpie. Byś pomogła nam.
Siemanko. Co tam?
Młody.
Młodziutki, chcesz, żebym odstrzeliła małpę?
No ty kurwa. Y, ja bym prosił na auto.
Spoko.
Tak, prawda.
<clears throat>
Siema młody.
To da radę pomóc? Cześć.
Młodziutki, nie.
Młody, młody, młody! Chodź na boczek, ale na boczek.
Czemu?
Chcę pogadać.
Już idę. Co jest?
Kurwa.